Witamy, witamy serdecznie, moi drodzy. Przebudzeni ludzie, przebudzeni konsumenci, przebudzeni ludzie. Mówimy cały czas o nowej formule ruchu, ruchu społecznego, oddolnego, niekontrolowanego przez jakiekolwiek służby, bez udziału polityków. Poruszamy dzisiaj tematykę bardzo istotną, moi drodzy, z punktu widzenia tak naprawdę polityki bezpieczeństwa żywnościowego Polaków, ale nie tylko żywnościowego, ale i, moi drodzy, energetycznego i paliwowego, a w szczególności z punktu widzenia najistotniejszego problemu dotyczącego polskiego rolnictwa, a w szczególności polskich konsumentów. Otrzymaliśmy wczoraj, moi drodzy, 28 czerwca odpowiedź od pana ministra Henryka Kowalczyka, moi drodzy, jak i zarówno wicepremiera Rzeczypospolitej Polskiej. No, wręcz można powiedzieć, pan minister robi sobie kpiny, minister rolnictwa. Widzimy, mamy informację, port w Gdyni notorycznie jest załadowany pszenicą, załadowany jest kukurydzą i wszystkimi innymi rzeczami. Wszystko jest wywożone z Polski poza granice kraju, eksport trwa. Pan minister rolnictwa Henryk Kowalczyk odpowiada w zakresie postulatu wprowadzenia zakazu eksportu wszelkich surowców rolnych zgłoszonego w kontekście wyrażonych obaw o bezpieczeństwo żywnościowe. Uprzejmie informuję, że wprowadzenie tego typu środków w eksporcie nie ma uzasadnienia w świetle obowiązujących w tym obszarze międzynarodowych zasad i zobowiązań. Polska jako członek Unii Europejskiej oraz innych organizacji międzynarodowych, między innymi Światowej Organizacji Handlu, WTO, musi przestrzegać wiążących ją porozumień międzynarodowych. Moi drodzy Państwo, wszystko zostało zakontraktowane i wszystko jest sprzedawane poza granice kraju ze szkodą dla polskich rolników, a w szczególności kiedy są żniwa, ceny idą w dół, nie ma stabilizacji ceny, ale ta cena, moi drodzy, powinna być uwidoczniona w portfelu polskiego rolnika z uwzględnieniem ekonomiki opłacalności. Ale w szczególności najważniejszy interes jest interes suwerenności żywnościowej, terytorialnej, bezpieczeństwa polskich konsumentów.
Państwo polskie nie ma żadnych rezerw bezpieczeństwa energetycznego, paliwowego, a w szczególności żywnościowego i polecam Wam zajrzeć do jakichkolwiek informacji związanych z rezerwami żywnościowymi na tle już tego poziomu samorządowego. Tego nie ma. My żeśmy to posprawdzali i tego nie było. To pismo, które skierowaliśmy dotyczące rezerwuaru żywnościowego, ale jak i zarówno rezerwuaru paliwowego z uwzględnieniem gospodarstw rolnych, moi drodzy, przy stałej cenie, no jest z punktu widzenia konsumentów, a więc ludzi zamieszkujących obszar Rzeczypospolitej Polskiej, najważniejszą rzeczą dla gastronomii, hotelarstwa, moi drodzy, żeby to mogło funkcjonować, żeby mogło działać. Nie ma możliwości, żebyśmy nie mieli rezerwuaru. Cóż pan minister pisze? Pan minister lakonicznie pieprzy swoje głupoty, jak zwykle, jak kolejny minister, który jest tylko marionetką korporacji zagranicznych. Pan minister pisze w odpowiedzi, natomiast w odniesieniu do postulatu niezwłocznego zwolnienia z akcyzy i z podatku VAT wszelkich gospodarstw rolnych informuję, że w celu zmniejszenia kosztów produkcji rolnej na podstawie ustawy z dnia 13 stycznia 2000 o zmianie ustawy o podatku towarów i usług w okresie od 1 lutego do 31 lipca obniżona została stawka podatku VAT na paliwa silnikowe, w tym na olej napędowy i biokomponenty stanowiące samoistne paliwa z 23% na 8% podatku VAT. Moi drodzy, rolnicy w innych rzeczach, które muszą zakupować, a są to niejednokrotnie bardzo drogie części, muszą płacić 23% podatek VAT. Tu mają tylko 8%, więc nie odliczą, moi drodzy, nie będą mieli z czego odliczać podatku VAT. Po drugie, moi drodzy, ponadto od początku 2000 zwiększeniu uległ <clears throat> limit zwrotu z podatku akcyzowego od zużycia oleju napędowego wykorzystywanego w prac w gospodarstwie ze 100 litrów na 110. Moi drodzy, paliwo zdrożało. Henryku Kowalczyk, ty jesteś oderwany od rzeczywistości, czy naprawdę dachóweczka się oberwała? Paliwo zdrożało o złotówkę w samym zeszłym miesiącu. 7,06 prawie na 8,06. A w związku z powyższym cała akcyza, zwrot złotówki, złoty 10, akcyzy z paliwa rolniczego został zżarty przez Orlen.
O czym ty, człowieku, pierniczysz? Ty nie rozumiesz podstaw zabezpieczenia. Ty szkodzisz konsumentom. Proszę Państwa, wystarczy pójść na jakąkolwiek hurtownię spożywczą. Idźcie i zobaczcie, jakie są przewiewy. Zobaczcie, co dzieją się na protesty. Holandia, za chwilę dołączy Dania, za chwilę dołączą inni rolnicy. Belgia może, może Niemcy, a może dołączą Polacy. Nie wiem, w Polsce są protesty kontrolowane, więc rolnicy na razie nie mogą protestować. Jak protestują, to mogą do pewnego momentu, bo oficer prowadzący temu, który organizuje protesty, nie pozwala na większą możliwość robienia protestu. Ale moi drodzy Państwo, konsekwencje tego wszystkiego poniesie ostatecznie konsument. Poniesie gastronomia, hotelarz, poniesie każdy obywatel. To jest właśnie podejście ministra rolnictwa, a pismo zostało podpisane z upoważnienia ministra rolnictwa i rozwoju wsi Ryszarda Bartosika. Moi drodzy, i teraz wracając do tematu kamratów. Dzisiaj jest z nami Armand w szczytnej różowej swojej koszulce, moi drodzy, gdzie został przez liderów kamrackich zbluzgany. No ja się z tym nie zgadzam, bo nie ma tam żadnej merytoryki, nie ma niczego. Ale moi drodzy Państwo, spotkanie na Dmowski na zamek, jakiekolwiek, LGBT czy coś, moi drodzy, te problemy dotkną wszystkich, niezależnie od poglądów politycznych. Głód przyjdzie, niemiłosierny i Polacy przypłacą to potężnym głodem. I wracając do kamratów. Co kamraci Armand jedli na tym zorganizowanym całym festynie zwanym Dmowski na zamek?
No cóż, tucz nakładczy, czyli
Korporacji amerykańsko-izraelskiej,
patrioci promują na swoim wiecu kiełbasę z tuczu nakładczego. Mało tego.
zachodnich korporacji.
Dokładnie.
I trującą chemiczną, wysoko schemizowaną z azotynem sodu ze świń genetycznie modyfikowanych. I to powinno być przedmiotem dyskusji, moi drodzy, na Dmowski na zamek. Co dzisiaj jedzą Polacy, a w szczególności co będą jadły polskie dzieci jadąc, polskie.
Ale byli...
Wszystkie dzieci, które jadą na kolonie na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Co będą jadły? Wysoko schemizowaną żywność. Wiele dzieci z tych kolonii wróci z nowotworem, bo to jest wynik konsumpcji chemicznej żywności. Co będą jadły? Jakie pieczywo? Z włosami Chińczyków. To powinien być przedmiot dyskusji Dmowskiego na zamek. Problemy kredytobiorców powinny być przedmiotem dyskusji Dmowski na zamek. Moi drodzy, problemy dotyczące rezerw energetycznych i paliwowych, których nie ma, powinna być dyskusja.
Działań prezesa Orlenu, który dąży do jednego poprzez swoje zagrywki ekonomiczne, 30, obniżania 30 groszy, które jest tak w rzeczywistości 50 zł daje klientowi do kieszeni, wytnie w ten sposób, moi drodzy, całą konkurencję, a wtedy zostanie monopolizacja rynku, jeżeli chodzi o Orlen. Orlen, który nie jest tak naprawdę koncernem polskim, bo tam tylko jest 20 parę procent udziałów rynku polskiego, a więc Skarbu Państwa. Ale co to w ogóle jest ten Skarb Państwa?
Został zamknięty w 2017 roku Skarb Państwa.
Szanowni Państwo, to powinny być przedmioty dyskusji i debat. Powinno być pokazanie, że my jako ci ludzie, którzy się zbierają na Dmowski na zamek, będziemy dyskutowali, co zrobił Jarosław Kaczyński z PiS-em i Konfederacją łącznie w sprawie dotyczącej zagrożenia właśnie ciąży u kobiety, która zaszła w ciążę. Poprzez konsumpcję szkodliwej chemicznej żywności następuje, moi drodzy, uszkodzenie płodu, a więc empatia do kotków, piesków i różnych zwierzątek, którą wyraził Jarosław Kaczyński w Piątce Rolnika, była wyższa niż do życia poczętego w łonie matki dziecka. Więc tu trzeba dyskutować o sprawach, które są istotne tu i teraz, o problemach kredytobiorców, o problemach matek, które muszą wychowywać chore dzieci, o zaglądaniu tak naprawdę Jarosława Kaczyńskiego w macicę polskich kobiet, a jednocześnie, kiedy on jest za to odpowiedzialny, jego cały rząd. Zobaczcie do projektu ustawy Beaty Szydło, gdzie oni pod publiczkę zrobili ustawę, że oni chcą chronić i powołają Agencję Bezpieczeństwa Żywności. Mając 100% możliwości przegłosowania tego w Sejmie, mając większość parlamentarną, mogli zrobić tak i ukrócić patologię systemu trucia ludzi poprzez posłów Prawa i Sprawiedliwości przy udziale posłów Konfederacji. Ale posłowie Konfederacji nie zająknęli się ani słowem. I jak my mamy tolerować Brauna, który przychodzi na wiec i pieprzy te swoje bzdury? No moi drodzy Państwo, stracił 60, zyskał 600. Ta pani, która tam dla niego działa, Justyna, prowadza i rozprowadza całe środowisko. Więc jeżeli naród się nie zjednoczy, ale wszyscy ludzie ponad podziałami, Jako przebudzeni ludzie. Nie obudzicie się. Dlaczego Lampartowa o tym nie mówi? Dlaczego Lampartowa nie podnosi kwestii dotyczącej trucia, moi drodzy, dzieci i trucia kobiet w ciąży? I nie podnosi, że jednocześnie Jarosław Kaczyński wprowadza zakaz aborcji nawet dziecka, które jest, kurde, naprawdę nie nadające się i trzeba pewne rzeczy podjąć, zmuszając kobietę. I jest za to odpowiedzialny, ponieważ to jego rząd, to jego Beata Szydło, to jego Mateusz Morawiecki i wszyscy ministrowie pozwolili na utopienie tej ustawy, projektu tej ustawy w zamrażarce. I dziwicie się, że Armand się odezwał na temat Brauna?
No przecież Braun wiedział o wszystkim, dlatego został tak przeze mnie potraktowany, ponieważ nie zrobił nic w stosunku do dzieci.
Ale naturalnie, proszę Państwa, ale my, Armand, poczekaj, my z Armandem dysponujemy filmami.
Również Winnicki, który pamiętasz, jak się odwrócił napięcie.
I jeszcze, moi drodzy, filmami pana Brauna.
Jaki pan?
Ja mówię tego Brauna. Mamy z Konfederacji Rolniczo-Konsumenckiej, kiedy były spotkania w Warszawie, kiedy to Braun mówił, jak ważne jest polskie rolnictwo, jak ważna jest powaga Agencji Bezpieczeństwa Żywności, jak ważne są te rzeczy. Nie zająknął się, ani słowem nie powiedział.
Ale powiedział, że my plujemy na buty jego kolegów, dlatego on z nami czyich kolegów?
Czyich? Więc Armand, my jesteśmy gotowi, jesteśmy do debaty gotowi z Winnickim, z Bosakiem, z Dziamborem, z Sośnierzem, moi drodzy, z Braunem.
Ale oni nie chcą. No, jak gdyby byli, mieli jaja, odważni byli i mieli wiedzę jakąkolwiek, no to by podeszli do tej debaty.
Ale oni celowo to nie robią.
Wprowadzani są, środowiska są rozprowadzane, te wolnościowe. Braun to jest koń trojański w tych środowiskach, moi drodzy. Kto go nie poznał, no trudno, żeby zabierał zdanie w ogóle jakiekolwiek na ten temat.
Merytoryczne, merytoryczne. Chodź, Braun, do dyskusji, chodź, pogadamy.
Jak chcecie ten Szczurek razem ze Szrekiem, możecie przyjechać w czwórkę nawet do mnie, do Jeleniej Góry, zapraszam, bo ja byłem w Warszawie i jakoś nie miałeś z kucyka odwagi zejść i mi cokolwiek powiedzieć w twarz.
Ja mam filmy.
Kłamiesz na potęgę w tych swoich relacjach. Nie biłem się o żaden mikrofon, chyba dwukrotnie albo trzykrotnie mnie wzywałeś żebym wyszedł na scenę. Takie są fakty. Jak byłeś taki odważny, trzeba było zejść z kucyka i przyjść do mnie, mi to powiedzieć w twarz, albo to, co chciałeś zrobić, no to nie wiem, czy byś zdążył zrobić, ale pomijając to, zapraszam do Jeleniej Góry, no jeżeli...
Ale zapraszamy też pana Kołodziejczaka, takiego kozaczka, takiego szczekającego.
Wszystkich zapraszam.
Przyjedź, wszyscy się dowiedzą, jacy wy jesteście prawdziwi.
Ja chętnie przyjadę na dworzec i was przywitam. Przyjadę sam, nie muszę brać nikogo, ja przyjadę sam.
Ty przyjedziesz przywitać ich, a ja przywitam Kołodziejczaka, co?
Także Szczurka. Ja przywitam Szczurka ze Szrekiem. Weźcie sobie tego Brauna jeszcze ze sobą w trójkę i weźcie tego rabina Mosakowskiego ze sobą również. Także możecie być czterech.
Dobra.
Z każdym po parę rund.
Arman, my się nie będziemy nakręcać, bo my nie chcemy załatwiać sprawy przez...
No. Także chłopak w różowej koszulce, ci dziewczyny, oni coś mają do różowego koloru. Ja nie wiem.
Dobra, ale słuchajcie, nie będziemy tutaj się nakręcać, bo nie o to chodzi.
No.
My nie lubimy tutaj szczekać przez TT. No więc zapraszamy.
Rozmawiamy o faktach, no.
Chcemy debaty, chcemy z wami debaty, rozumiecie? Chcemy Braun, ale Braun, my chcemy z tobą debaty, chcemy z Mosakowskim, chcemy debaty z Wojtkiem, chcemy kurwa z Marcinem, chcemy kurwa z całą Konfederacją, chcemy kurwa z Potockim, z wszystkimi.
Ale oni nie chcą.
Chcecie po to, tego? Zapraszamy. Zapraszamy. Ale moi drodzy państwo, to co zrobił, wróćmy do tematu, bo temat jest istotny tu i teraz.
Ale oni najpierw...
Polacy będziecie głodowali. Będziecie głodowali tylko i wyłącznie dlatego, że...
To znaczy nie tak, Marcinku.
No, bo nie.
Co powiedział minister Sasin ostatnio, ten minister, że oni mają.
No dobrze, ale wróćmy do tematu pisma.
Oni mają.
Proszę państwa, to jest pismo.
No właśnie, to jest prawda.
To jest pismo, które pokazuje całą prawdę ministra rolnictwa. Będziecie głodowali, będzie drożyzna, bieda, jak nie wiadomo co. Oni nie mają zamiaru wprowadzenia, tak jak Węgrzy to zrobili, ze względu na interes strategiczny państwa, w szczególności na ochronę konsumentów, a i portfela konsumentów. Oni nie mają zamiaru, bo oni się zakrywają, że Polska jest członkiem Unii Europejskiej. A my mamy prawo, ze względu na suwerenność, na ryzyko, na to wszystko mamy prawo, moi drodzy, wprowadzić zakaz eksportu. I to jest podstawowa rzecz. To jest polska racja stanu. To jest zagrożenie dla wszystkich ludzi na terenie Rzeczypospolitej Polskiej głodem na jesień.
Ale prawda jest taka,
Jak można pozwalać na coś takiego?
że oni nie dbają o nasz interes, tylko dbają o swój interes. No i
No minister Sasin powiedział, oni mają, oni.
oni mają.
To znaczy, kto oni?
Im się żyje lepiej, powiedział następny Pinokio. No więc
<clears throat> Poczekaj, bo ktoś woła.
czytajmy tą ich grę słów.
Moi drodzy Państwo, idź otwórz drzwi, bo ktoś jest pod drzwiami. Moi drodzy Państwo,
Milicja.
prawda jest taka, że na dzień dzisiejszy pan minister Henryk Kowalczyk zadrwił sobie z 36 milionów Polaków, który ma zagwarantować bezpieczeństwo żywnościowe, a tego nie będzie. Pan minister zadrwił sobie, nie ma możliwości, moi drodzy, nie ma. Kto tam jest?
Ojciec.
Nie ma, proszę Państwa, rezerw bezpieczeństwa żywnościowego, a bajki o resorach, że polskie rolnictwo jest trzecie w Europie, jest chyba w wirtualnym świecie Ministerstwa Rolnictwa. Pozdrawiam serdecznie. Moi drodzy, róbcie zapasy żywności, bo to, co was będzie czekało, to dopiero będzie początek Armagedonu, który będzie odzwierciedleniem po wakacjach. Pozdrawiam.